Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce na sobotę, sobotę dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i generalnie bardzo mi się podoba, że dwudziesty pierwszy. Dlaczego? Dlatego, że dwadzieścia jeden daje trójkę, czyli można powiedzieć trójka z dnia powinno być wesoło, sympatycznie, można również powiedzieć towarzysko, tak? Z miesiąca piątka i z roku oczywiście szóstka i będziemy pod wpływem wibracji całego dnia piątki. Czyli proszę Państwa, to co napisałam w, w opisie, że bardzo dobry można powiedzieć do rozgadania, bardzo aktywny, bardzo dobry też do podróżowania, czy załatwiania wszelkiego rodzaju spraw na telefon, przez telefon. Bardzo ten dzień temu odpowiada. No i proszę Państwa, co jeszcze to wzmocni, wzmacnia? Wzmacnia na pewno to, że księżyc w nocy o godzinie trzeciej dwadzieścia dwa przechodzi ze znaku byka do bliźniąt, czyli kto się urodzi po trzeciej dwadzieścia dwa, to już urodzi się w znaku bliźniąt. To jest pierwsza rzecz, ale też znak bliźniąt dla nas wszystkich z różnych znaków zodiaku otwiera nas na gadanie, komunikowanie, na chęć bycia aktywnym, chęć kontaktowania się z innymi ludźmi, więc bym powiedziała bardzo, bardzo, bardzo pozytywne. No i może być taki element, że ale jesteśmy zajęci, tak? No i później tak, siedemnasta piętnaście, tutaj troszeczkę trudniejszy aspekt, księżyc w kwadraturze do Urana. Jest to taki aspekt nerwowości, emocji, czy ze wszystkim zdążymy, czy wszystko organi-, o, o, ogarniemy i też taki aspekt troszeczkę gapiostwa, czyli na przykład uważać, żeby wszystko, co robimy, robić dokładnie, rzetelnie, nie po łebkach, żeby później różne rzeczy nie zrobiły nam kłopotu albo nie wymagały zmarnowania czasu, bo trzeba będzie coś poprawić. No i dwudziesta pierwsza siedemnaście, Słońce w koniunkcji z Merkurym, czyli nadpobudliwość intelektualna, gadaniowa, myślowa, dobry czas do, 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 do twórczości, ale również do wszelkiego rodzaju aktywności, nawet, kochani, tańców. Dobrze, i teraz tak, sobota, sobota dwudziesty pierwszy zero piąty i proszę Państwa, dzisiaj bajkowy tarot i dzisiaj rozpoczynam od raka.
Już tasuję kartę i pytam się, jaki będzie, jak, jaka będzie niedziela dla poszczególnych znaków zodiaku. Jaka będzie niedziela dla poszczególnych znaków zodiaku? I zaczynamy od raka. Od raka, słuchajcie, pierwsza karta As buław, czyli raki powinny brać sprawy w swoje ręce i być bardzo, bardzo aktywne. Albo aktywne w działaniu, albo aktywne przy buławach w seksie, albo aktywne w rozpoczynaniu różnych rzeczy, więc jak najbardziej. Czyli na sobotę, bo kto powiedział, czy niedziela? Na sobotę. Karty są na sobotę, może się przejęzyczyłam, na sobotę i chyba dobrze napisałam w opisie, teraz może powiedziałam, że nie na sobotę, na sobotę. Co czeka znaki w sobotę, tak, bo widzę, że tutaj, a nie sobota, sobota, nie sobota, czyli może się przejęzyczyłam, czyli na sobotę, horoskop jest na sobotę dwudziestego pierwszego maja i teraz nadaję, proszę Państwa, na żywo na sobotę, może błąd językowy, więc brać się raki do działania. Tutaj As buław też może mówić, że w sobotę raki mogą mieć dużo energii. Idziemy dalej. Co u lwa? U lwa troszeczkę poturbowanie, przeciążenie i może być poturbowanie, przeciążenie związane na przykład z tym, że się dużo na przykład napracowały przez ostatni tydzień, albo być może przeciążenie, zmęczenie, bo bardzo dużo rzeczy sobie postanowią zrobić na przykład w sobotę i ta karta może to oznaczać. Zadbać o ciało, dopieścić się, doprzytulać, zregenerować to, co powinno być zregenerowane. Co dla panny? No to w sobotę panny nie będą bezrobotne, bo jest pokazane dużo pracy. Może być to praca związana ze sprawami zawodowymi i tym mogą żyć panny, a może być to, można powiedzieć, praca związana z domowymi rzeczami, których nie miały czasu zrobić wcześniej. Natomiast jest pokazane, robota będzie się pannom w rękach paliła, może troszeczkę trzeba zwrócić uwagę na stawy kości. Co dla wagi? Dla wagi bardzo dobra karta, karta nowych horyzontów, nowych możliwości, jak również, kochani, otwierania się na nowe rzeczy, również dobra na otworzenie się na podróże, ewentualnie na ludzi, którzy gdzieś mieszkają daleko, czyli wy poszerzajcie horyzonty i wprost, i w przenośni i bądźcie jutro cały czas zajęte pośród ludzi, róbcie to, co wam sprawia przyjemność, a myślę, że i tak będzie, że przyjemne rzeczy będziecie robiły. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona Eremita Pustelnik, chyba coś ostatnio Skorpiony mają troszeczkę takie, bym powiedziała, smutniejsze karty, a może smutniejsze to jest złe słowo, może wewnętrzne karty, tak? Czyli to jest karta zwrócenia się ku wewnątrz, może pobawienia się, nie ma nikogo w domu, nie ma nikogo w domu, odpoczywam, albo nic nie robię, nawet się nie przebieram w piżamę, przepraszam, w ubranie, tylko jestem na przykład w piżamie. Bardzo dobra do załatwienia starych spraw, rozpoczynania różnych rzeczy, ale długoterminowych i do pracy nad sobą, szeroko rozumianej, jak również do zregenerowania się. Co dla strzelca w sobotę? Siódemka buław, czyli bym powiedziała mnóstwo różnych rzeczy do zrobienia. Jeszcze najbliżsi mogą Wam dokładać tych rzeczy do zrobienia, a Wam trudno może być, zabrać się o, za pracę. Natomiast jest to karta, która mówi, że jeżeli będziecie chcieli pokonać przeszkody, czy przeszkody w postaci lenistwa, czy przeszkody w rozwiązywaniu problemów, to jest pokazane z wysiłkiem, bo z wysiłkiem, ale jesteście w stanie je pokonać. Co dla koziorożca na sobotę? Rycerz buław, czyli koziorożce mogą być trochę nadpobudliwe w sobotę, zbyt emocjonalne, to pierwsza rzecz, w gorącej wodzie kąpane na przykład. No i to nie wiem, czy dobrze, czy niedobrze, ale może trochę ruchu i pobudzenia koziorożcom się przyda, ale też jest to karta męska, czyli sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być ważne, czy z kontaktem, czy z jakimiś wspólnymi zadaniami, czy z dogadywaniem czegoś z mężczyzną, nawet niezwiązanym ze sprawami uczuciowymi. Co u wodnika? Karta umiarkowanie, karta poczucia bezpieczeństwa, czyli jest pokazana jako dobra karta oczywiście. Sprawy będą szły swoim utartym torem, <coughs> przepraszam, może chwilami zbyt wolno, ale myślę, że na korzyść. Dobra karta do nierobienia niczego, ewentualnie spędzenia dnia na łonie na natury z rodziną, powściągliwie albo na łonie domowych pieleszy, w zależności jaka będzie pogoda. Co dla ryb? Dla ryb bardzo dobra karta, karta kapłanka, czyli ryby będą jak najbardziej e, mądre jutro, będą innym służyły radą, może niektórych po kątach w postaci dobrych rad będą chciały po, po, porozsadzać, więc to może to oznaczać. Wszelkie decyzje powinny podejmować intuicyjnie i rozwiązywać sprawy z kobietami, łagodzić, może rozmawiać, może do jakiegoś kompromisu dochodzić. Co dla barana? Dla barana siódemka pucharów, czyli gdyby barany chciały nie robić nic, to bym powiedziała dobra karta. Gdyby barany chciały tworzyć, czy coś w głowie, czy artystycznie, czy jakkolwiek, to też dobra karta. Natomiast myślę, że takich efektów na przykład działania, że ale ile zrobiłam, to może nie być. A to dlatego, że to będą chciały zrobić tamto, zrobić tamto i będą o tym myślały, a energia gdzieś będzie się niestety albo stety rozpływała. Co dla byka? Dla byka karta cierpliwości na sobotę, czyli albo będą, będziecie musiały mieć cierpliwość do samych siebie, albo cierpliwość do innych, albo niektóre rzeczy będą się opóźniały. Jakie jest zadanie dla Was na sobotę? Robić swoje, dopilnowywać różne rzeczy jak najbardziej i nie przejmować się, że niektóre rzeczy idą em, wolniej. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt piątka, piątka buław, czyli to jest taka karta no, dużej aktywności, też nadpobudliwości, ale to jest karta konfliktu, czyli konflikt możecie mieć swój wewnętrzny, czyli walczyć ze sobą, działać, nie działać, iść gdzieś, nie iść gdzieś na bazarek, nie na bazarek. To jest jedna rzecz. Ewentualnie może być tak, że mogą być jakieś drobne nieporozumienia z osobami, z którymi jesteście w jednej drużynie, czyli na przykład z rodziną. I tak się zapowiada. Moje pytanie, kochani, czy ktoś z obecnych na czacie ma jutro dwudziestego pierwszego maja urodziny? Jeżeli ktoś ma, to bardzo, bardzo proszę. dwudziestego pierwszego maja ma urodziny Tetra Rutkowska, więc my pewnie będziemy świętować. Prezent już Tetra ma całe pudełko zabawek i smakołyków kupione, ale nie rozpakowane. I jutro, jak się urodzi w sobotę, to dostanie ode mnie, od Kuby, takie piękne prezenty, z których będzie bardzo, bardzo zadowolona. Więc kochani, dziękuję za dzisiejszy dzień. Do zobaczenia jutro. Pa!